Hej, hej, witam serdecznie, z tej strony Seed, a to jest kolejny odcinek z gry Parking Tycoon. Moi kochani, trzecia w nocy, w sumie to w pół do czwartej nad ranem praktycznie, można by tak to ująć. Kolejny dzień przed nami na naszym tutaj parkingowym interesie. Na początek takie dwa słowa ode mnie. Słuchajcie, z uwagi na to, że odcinki staram się robić jakoś z wyprzedzeniem je nagrywam, a pod ostatnimi materiałami pojawiły się komentarze od was, w związku z czym chciałbym się do nich odnieść. I tak więc, tak jak odpisywałem na poszczególne komentarze, tutaj pierwsza kwestia yy, tych rusztowań, yy, woreczków z cementem, tego całego tu pierdolnika, nie? No wydaje mi się, że to po prostu zniknie w momencie, jak ulepszymy sobie biuro, bo to biuro cały czas wygląda na takie, które jest w remoncie, dlatego też po prostu te woreczki pewnie tutaj sobie leżą. To taki, no nie wiem, dodatkowy smaczek powiedzmy, nie? Że coś tutaj się dzieje, coś tutaj się, yy, prawda, remontuje. To jest yy, pierwsza kwestia. Druga kwestia, zwróciliście uwagę, że w momencie, kiedy opróżniony jest ten pojemnik tutaj, to właśnie sobie uczynimy, wówczas klienci, jak przyjeżdżają na parking, to nie wyrzucają śmieci na ziemię. Podobno śmieci zaczynają się piętrzyć tam dopiero jak ten kosz jest pełny. Nie wiem, nie zauważyłem tego, może być to rzeczywiście słuszna uwaga. Rzeczywiście może tak być. W sumie wygląda na to, że... No niekoniecznie, o, bo tutaj śmietnik jednak jest y, tylko zapełniony w dwudziestu procentach, a śmieci jednak y, się pojawiły. osiem punktów karnych za śmieci. Więc to dobra teoria, ale chyba nie do końca tutaj działa. No my akurat już nie mamy problemu jakiegoś wielkiego ze śmieciami, bo mamy serwis sprzątający. Trzecia kwestia, która była poruszana w komentarzach, to te zielsko tu wokół parkingów. To będziemy sobie na bieżąco ogarniać. Zrobimy tak jak chcecie, czyli było mówione, że żeby żywopłot, nie? Posadzić tu wzdłuż tych dróg. Znaczy może tak, to bym zostawił już tak jak jest. Już za dużo tutaj nie zmieniać, nie cudować. Patrzcie, leci dziadek.
Hey, get the hell out of here!
Eś ty kutwa drzwi żeś ukradł? No serio?
Gdzie jest ta moja ochrona? Kurde. Ciula wali. Zaraz zobaczymy, gdzie on te drzwi podpierdzielił. Kurde, no. Yy, zielone drzwi jakieś. No zapierdzielił drzwi. Następne problemy będą z klientami. O! Ale przynajmniej udało nam się zarobić dziesięć tysięcy. Ale to już yy, nie mamy dodatkowych misji? Yy, dobra, czekajcie, bo mnie to teraz dziadek wytrącił z równowagi. Ochrona mnie zawiodła. Yy, nie słyszałem alarmu. Trudno, będziemy płacić. Yy, cel miał... Aha, tutaj, dokończyć kwestię tego pasa zieleni. Yy, posadzimy tutaj te żywopłoty, tak jak, tak jak yy, chcieliście. Ale, no troszeczkę się zagadałem niepotrzebnie. Yy, pierdu, pierdu, chłopaki drzwi kradną. Yy, ja tu rozebrałem wcześniej płot przed nagraniem, żeby sobie troszeczkę pracę przyspieszyć. Yy, z uwagi na fakt, że będziemy wymieniać to całe ogrodzenie. I chyba to był błąd, bo jakby było ogrodzenie, to może by tych drzwi nie ukradł. Yy, tam w magazynie mamy co nieco z tego ogrodzenia, ale to sobie zamówimy jeszcze. Kurczę, nie zamówimy. Muszę najpierw opróżnić ma te magazynku zabrać. Yy, dobra, zabieramy w takim razie osiem tych yy, segmentów. Od razu domówimy następne osiem. O, bo więcej nam nie chce wejść. Dobra, niech będzie te osiem. Ok. Yy, w międzyczasie nam się, widzicie, tutaj kasy pozbierało. Więc będziemy mieli yy, fundusze na inwestycje. Chociaż coś. Yy, dobra, no ja bym to w sumie też rozebrał od razu. Yy, Okej, skoro my możemy osiem wziąć sobie na magazyn i do plecaka, to tak, tu zdejmiemy siedem. trzy, cztery, to będzie piąty.
I okej. Akurat, no i pięknie, jest dostawa. Odbierzemy dostawę, yy, te stare ogrodzenie sprzedamy. Założymy nowe i od razu zamówimy kolejne. To będzie teraz takie troszeczkę yy, upierdliwe, ale musimy to zrobić. Dobra, dawaj pan te płotki. Okej. I od razu też następne osiem, nie? Zamawiamy. Yy, wzięliśmy z magazynu? Tak. Kurde. Chodź tu.
Hey, get the hell out of here!
No już mi dosyć tu nabroiłeś. Druga kradzież na parkingu. No to jest niedopuszczalne. Tak nie może być. Dobrze. Mamy to. Yy, czy my możemy jeszcze sobie domalować jakieś miejsca parkingowe? Nie, to już mamy wszystko. Dobra, to lecimy po dostawę. A skoro już więcej miejsc parkingowych domalować nie możemy, kasy troszeczkę jest, więc odblokujemy sobie tą trzecią strefę. I tam zaczniemy jeszcze przy okazji inwestować. Yy, tak, żeby sobie też te zyski, prawda, troszeczkę zwiększać. Dobra, tu mamy płotek. Yy, w takim razie to kosztowało chyba pięć tysięcy, nie? Yy, ground concrete, nie? To musimy wziąć. Ok. Dobrze? Dobrze. No to dobra. Yy, przy okazji zamówimy farbki. Yy, uh, dobra. Myślę tak, dziesięć farbek i dziesięć tych, nie? O kurde, to będzie trochę dużo. No już nie zmieścimy nawet. Dobra, to po osiem? Po osiem. Dobra, niech będzie. A my lecimy. Założymy sobie ten płotek jeszcze. No to może, to może tutaj. Tam mamy niezdjęte. Tą, tą starą siatkę jest jeszcze nie zdjęta, to założymy sobie tutaj osiem.
No. I ładnie. Bo to nie wiadomo, czy czasem te cholery też yy, tędy nie będą teraz wchodzić, nie? Skoro tu mamy też odblokowaną strefę. No to nie wiadomo, czy czasem tutaj im coś do głowy nie przyjdzie. To jest dostawa, okej. A my tam będziemy chyba musieli, mogli jeszcze te yy, postawić yy, lampki uliczne. Mamy jedną, dobra i... Aha, bo my zamówiliśmy sobie farbki, dobra. Już zgłupiałem, mówię, gdzie te płotki? Oż kurde. No dobra, jak będzie. Ile nas te płotki będą kosztowały? osiem sztuk, dwa tysiące. Dobra, starczy jeszcze na obsługę. Lecimy to sobie pomalować. Znaczy może tak. Lampa najpierw, nie? No właśnie. Tutaj ładnie cyk. I jedziemy. osiem. Proszę bardzo. Słuchajcie, idzie to w miarę sensownie, w miarę ładnie, więc to może jeszcze byśmy ten poziom piąty dzisiaj wbili, chociaż tak yy, patrząc na wypełnienie tej łapki, to może być ciężko. Chyba że płotek nam tutaj yy, tą reputację podbuduje troszeczkę. Zwiększy nam bezpieczeństwo też, nie? Okej. No to... Aha, dobra, to poczekajcie, to, to nie. Weźmiemy te ograniczniki trzy i płotków tyle, ile nam się uda tutaj jeszcze zmieścić. Nie wziąłem... Kurde! Przegoń go, bo mi tu znowu marzy po ścianach.
Hey, get the hell out of here!
Noż kurde, a ja tak pochwaliłem tą ochronę, a oni teraz y, w ciula walą. Ops, dobra, musimy iść do klienta. Mamy pięćdziesiąt y, punktów straty za uszkodzenia. Przyszedł klient do uszkodzonego samochodu. Trzeba będzie mu zapłacić teraz. O, ja cię kręcę. trzysta pewnie będzie.
sześćset! O, żeż cholera. No ja bardzo pana przepraszam, ale to nie moja wina. A pan drzwi zamyka, że pan drzwi nie masz? <laughs> Kurde, ale dobre. Nie, no przepraszam bardzo, no to muszę premię obciąć ochronie. Dobra, pałkę sobie schowamy. Yy, przeszkodził nam graficiarz, no a my tam mieliśmy wziąć sobie płotki. Yy, ale to inaczej może troszeczkę byśmy zrobili. Chociaż poczekajcie, dobra, to w ten sposób. Zamówienie i pięć farbek. Pięć tych byśmy musieli sobie wziąć, nie? Ograniczników. Ok. Dobra, to zostawimy te ograniczniki i razem z tą drugą dostawą weźmiemy zaraz farbki i postawimy te ograniczniki wszędzie. Na wszystkich pozostałych miejscach parkingowych. Tymczasem lecimy z ogrodzeniem. Musimy troszeczkę tutaj zwiększyć bezpieczeństwo naszego parkingu, bo no to są koszty, niepotrzebne straty. Dobra. Ale słuchajcie, wygląda dosyć ciekawie. No może, może yy, ten piąty poziom by się udało. Yy, to nam też odblokuje kilka ciekawych bajerów, nie? Zaraz sobie tam zerkniemy. Na pewno ten daszek, yy, ostatni poziom, to na pewno dostaniemy. Co my tu za opcję? No właśnie, ten daszek, trzeci level. Automatyczna barierka. Ale to dziesięć tysięcy kosztuje. Yy, to znaczy co? Wtedy byśmy nie musieli mieć yy, portiera, tak? No dekoracje to tam nic ciekawego, nic ciekawego. A, no i jakieś te, budkę z hot dogami. Aha, słuchajcie, to byśmy musieli zamówić przy okazji, bo tam chyba ostatnio jak patrzyłem, to się kończyły te wkłady. To sobie weźmiemy. Jak to tutaj wygląda? No właśnie, kawa się skończyła i przekąski też się skończyły. No to fajnie. Gdzie jest serwis sprzątający? Bo tu jest burdel. Śmieci się walają po parkingu. No. Bierzemy to.
To i te trzy jeszcze. Ok. My czekamy za dostawą, nie? Więc o właśnie, podjeżdża. Odbierzemy i domalujemy sobie resztę tych miejsc parkingowych. I tak mało wiele, abyśmy mieli ten piąty poziom. Może nawet wskoczy ten piąty poziom, jeżeli te miejsca domalujemy i podniosą nam reputację na tyle, że, że się to uda. Sprawdźmy zatem, yy, czy to będzie tak, jak myślę. Dobra, to najpierw farbki. No maluj. I tutaj to. Gdzie my skończyliśmy? Tutaj brakuje jedno. No słuchajcie, yy, mało co. Gdzie ty mi tu kradniesz? Ciulu jeden.
Hey, get the hell out of here.
Zjeżdżaj stąd. Co jest z tą ochroną ostatnio? Nie podoba mi się. Yy, tak fajnie się sprawdzała, a teraz yy, ten cały yy, Miglanc odwala lipę. Yy, mamy płat, płatki. <laughs> Płotki. Nie mamy, to sobie zamówimy za chwilę. Yy, dobudujemy tych płotków. I piąty poziom myślę, że będzie nasz. A wtedy nam się otworzą znowu jakieś dodatkowe furteczki, nie? Dobra, osiem płotków. Proszę bardzo. Tyk. Elegancko. Uzupełnimy te wkłady w automatach. Dobra, byłoby. Coś jeszcze mamy? Nie mamy. Hmm. Musimy poczekać za dostawą, no bo tak to nie mamy tutaj co za wiele na razie działać. Kamery na razie też nie zamontujemy. Ile tu kosztuje nas utwardzenie? Też pięć tysięcy.
Dobra, mamy to. To yy, płotki. Ogrodzenie porządne, proszę bardzo. Okej. Aha, bo teraz w sumie, no nie, musimy tutaj dostawić te płotki. Tam nie zdejmę, bo nie zmieści się w plecaku. Więc po prostu, no, no będziemy jechać tutaj w tę stronę. No i dobra, tutaj byłoby wszystko. No żeż kurde, wiecie co, to chyba dwa dwieście będzie na osiągnięcie poziomu. Tak coś sądzę. Okej, ile nam by tutaj zabrakło tych miejsc parkingowych? Raz, dwa, trzy, cztery, czyli pięć farbek i pięć ograniczników. Dobrze, to zrobimy to i będziemy mieli już wszystkie trzy yy, strefy parkingowe wypełnione. I może trochę roślinek, jeżeli starczy kasy. Ile ja mówiłem? pięć farbek, nie? pięć. Yy, tutaj pięć. Dobra, to jest półtora tysiąca. Okej, dwa te yy, żywopłoty. Kurde, za chwilę, żeby się nie okazało, że... No nie, dobra, bo to jest trzecia w nocy. To dopiero zmiany zaczęli, więc do rana, do rana zarobimy na wypłaty. Dawaj, dawaj z tą dostawą, bo ja jestem ciekaw, czy uda nam się wbić te... O, zobaczcie, właśnie mówię, chciałem, chciałem powiedzieć, że yy, mało tutaj, za, za, za słabo się odświeża, o, ta kamerka, może tak. Mamy trzecią w nocy, a tu jeszcze był obraz yy, za dnia. No ale to takie tam małe niedociągnięcia, no. Słuchajcie, jak na tak budżetową gierkę, yy, to i tak jest dosyć fajnie, no. Trzeba przyznać, że jest sympatycznie. Gra się dosyć przyjemnie, nie? No ma w sobie to coś po prostu i tyle. Dobra, mamy naszą dostawę. Cyk. Farbki raz. Bierem. Ograniczniki. Proszę bardzo. I żywopłoty. Ok. Dobra, zaczniemy tutaj może od tych miejsc parkingowych.
No i fajnie. To... Kurde! Gdzie ten dziadek znowu jest?
Hey, get the hell out of here!
Kurde, no co jest ostatnio? No naprawdę, to już, zobaczcie, to już który raz w tym odcinku. Na więcej kradzieży naprawdę nie mogę sobie pozwolić, no bo to tak trochę, no budżet, nie? Yy, niszczy. I okej, mamy to, moi drodzy, równiutkie dwa dwieście było przed chwilą. <laughs> Ale dobra, mamy piąty poziom reputacji. A więc są postępy, są postępy. Mm. Sprawdźmy teraz, co my tutaj jeszcze oprócz tych daszków, y, dostaliśmy. No i ten szlaban automatyczny, nie? Nie, to i tak na, na niego nie stać, no. Yy, czyli tak, dostaliśmy automatyczny szlaban, yy, daszek poziomu trzeciego, no i to wszystko, nie? A, no i te, yy, hot dogi. No póki co to musimy troszeczkę odrobić teraz yy, straty finansowe po tych wszystkich inwestycjach. Tak więc, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że wyjaśniłem wszystko odnośnie komentarzy, które były pod ostatnimi filmami. Tamtą drugą strefę parkingową, no właśnie, mieliśmy jeszcze te żywopłoty posadzić, ale to dobra, zrobimy na początek kolejnego odcinka. Ja najwyżej jeszcze domówię tych żywopłotów. No i zrobimy tak, jak chcieliście, żeby posadzić od słupka do słupka całej, przez, przez całą tą długość żywopłot. Pamiętajcie, sekcja komentarzy zawsze należy do Was. Jeżeli macie jakieś tam pomysły co do aranżacji tej kwiatowo-ogrodowej, jeżeli chodzi o naszą trzecią strefę parkingową, piszcie śmiało, postaramy się tutaj jakoś tak wszystko ładnie zgrać, żeby każdy był zadowolony. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli się podobało, no i oczywiście kto jest po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia, trzymajcie się, hej hej!